Jeszcze mam trzy teksty, jakby ktoś miał chęć.
Ja mogę wziąć jeszcze jeden?
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Mam już.
O Boże, kartę zgubiłem.
No to już nie przesadzę.
No wyjmowałem telefon razy kilka.
Chciałem wszystkich powitać na tej skromnej uroczystości, ze względu skromnej, ze względu takiego, że państwo Kołakowscy nas opuścili na miesiąc, a my z małżonką jeszcze te środowiska dopiero rozpoznajemy prawicowe tutaj.
A, a w którym miejscu byłeś?
Może się przedstawię, jestem Kuraś Bartek. Chciałem was wszystkich powitać, przede wszystkim kombatantów, którzy by, byli świadkami tamtych dni i tamtego dla nas młodych czasu może nie, jakoś nie do pojęcia. Spotykamy się w rocznicę sześćdziesiątą szóstą śmierci bohaterów narodowych INKI, Danuty Siedzikówny i Feliksa
Selmanowicz.
Selmanowicza ZAGOŃCZYKA. sześćdziesiąt sześć lat temu za tą górą o godzinie szóstej piętnaście padły strzały do niespełna osiemnastoletniej dziewczyny, która nie zawahała oddać swego życia za wolność, sprawiedliwość i prawdę. Te trzy wymowne słowa, które widnieją na banerze, którą przynieśli koledzy kibice Lechii, mówią wszystko w tym temacie. Bóg, honor, ojczyzna. Pokolenia z tamtego okresu były w tej tradycji wychowywane. Wolność, którą mieli niespełna dwadzieścia lat, była wolnością ciężko wywalczoną, ale była to wolność owocna, gdyż w czasie próby w trzydziestym dziewiątym roku, jak wiadomo, nikt z młodych nie zawahał się stanąć do walki. Często kończąc w kazamatach U B, czy do tej pory nie mając swoich grobów, tak jak Łupaszko, Warszyc, Ogień, Harnaś, Bartek i wielu innych. Można wymieniać do końca. No cóż, no, mowa nie, nie była owocna, może tak jak, tak jak to moi poprzednicy w poprzednich latach robili, ale będę się poprawiał i starał z roku na rok, więc może roz, rozpocznijmy.
Ja proponuję mm, mm, od piosenki. Pierwsza z brzegu, że tak powiem, wiernie iść. Piosenka na melodię Maszerują strzelcy.
Ziemia ojczysta skąpana we łzach, o Polsce krew woła najczęsta. To walczy o wolność i mści się za krew, to piąta brygada wileńska. To walczy o wolność i mści się za krew, to piąta brygada wileńska. Szlakiem zuchwałym prowadzi ją wóz, Łupaszka bohater nieznany. Z nim tylko umierać i walczyć, by móc z niewoli kraj wyrwać kochany. Z nim tylko umierać i walczyć, by móc z niewoli kraj wyrwać kochany. Wiernie iść będziemy twoim śladem, bo Ty jesteś z nami, z Tobą Bóg. Śmiało trwać będziemy pod Kungradem, aż wolności zabrzmi złoty róg. Przez szturmy zuchwałe i walki od lat, dla wroga on stał się zagładą. I płynie pieśń wolna i dumna we świat, za piątą wileńską brygadą. I płynie pieśń wolna i dumna we świat, za piątą wileńską brygadą. Naszym udziałem jest walka i znój, przyszłości dostrzega nieznany. Za Polskę kochaną prowadzi nas bój, Łupaszka nasz wódz ukochany. Za Polskę kochaną prowadzi nas bój, Łupaszka nasz wódz ukochany. Wiernie iść będziemy twoim śladem, bo Ty jesteś z nami, z Tobą Bóg. Śmiało trwać będziemy pod Kungradem, aż wolności zabrzmi złoty róg.
Za carskich czasów, wiemy to sami, byliśmy zwani wciąż bandytami. Każdy, kto Polskę ukochał szczerze, to pragnął zostać przy polskiej wierze. To nie chciał lizać moskiewskiej łapy, komu obrzydły carskie ochłapy i wstrętnym było carskie koryto. Był miatężnikiem, polskim bandytą. Polskich bandytów smutne mogiły, tajgi Sybiru liczne pokryły. Przyszedł bolszewik, znów piostka stara, czerwonych synów białego cara. Polak, co nie chciał zostać Kainem, że chciał być wiernym ojczyźnie synem, chciał jej wolności w słońcu i chwale, a że śmiał mówić o tym zuchwale, że nie chciał, by go więziono, bito, był re Akcyjnym polskim bandytą. I znowu Sybiru tajgi pokryły polskich bandytów smutne mogiły. Gdy odpłynęła krasna nawała, germańska fala Polskę zalała. Kto się nie wyrzekł ojców swych mowy, pruską obrożę nie włożył głowy, nie oddał resztek swojego mienia, swej godności, swego sumienia, kto nie dziękował, kiedy go bito, ten, ten był przeklętym polskim bandytą. Więc harde polskich bandytów głowy płonęły piece, doły i rowy. Teraz, gdy w gruzach Germania legła, jest Polska, wolna i niepodległa. Jest wielka, młoda, swobodna, śliczna i nawet mówią demokratyczna. Cóż z tego, kiedy kto Polskę kocha, w kim pozostało sumienia trochę, komu niemiłe sowieckie myto, jeszcze raz został polskim bandytą. I znowu polskości tłumy zapały, tortury U B, lochy, podwały. O Boże, chciałbym zapytać Ciebie, jakich Polaków najwięcej w niebie? Głos z góry. Płaszczem mej chwały, blaskiem okryci, są tutaj wszyscy polscy bandyci.
Noc zapada nad cichym jeziorem. Noc zapada nad cichym jeziorem, w leśnej głuszy zaczaił się mrok. Poszli chłopcy na walkę wieczorem, a mech leśny przytłumiał marszu krok. Poszli chłopcy na walkę wieczorem, a mech leśny przytłumiał marszu krok. Zaszumiał stary las, przyjaciel wierny druh, osłoni cieniem nas, że nie dostrzeże żaden wróg. Więc raźno w leśną głąb, bo polski las to wszak nad bunkrem każdy dom, a sojusznikiem każdy krzak. Pada strzał nagle z brzegu polany i rozegnał wieczorną ciszę precz. Naprzód chłopcy, wróg przecież przed nami, strzelać celnie, bo proch to celna rzecz. Naprzód chłopcy, wróg przecież przed nami, strzelać celnie, bo proch to celna rzecz. Żywica z białych ran trapionych spływa drzew, wśród mchu zielonych plam purpurą ziemię spływa krew. I słychać raz po raz wystrzał Groźny huk. I szumi stary las, wierny przyjaciel, wierny druh. Nad jeziorem powstaje świt krwawy, z leśnej głuszy wycofał się mrok. Powracają chłopaki z wyprawy, a mech leśny przytłumia marszu krok. Powracają chłopaki z wyprawy, a mech leśny przytłumia marszu krok. I szumi stary las, przyjaciel wierny druh. Do snu kołysze nas, swą piosną budzi nas ze snu. To dla nas jodeł śpiew i urok, co w nim tkwi, bo wsiąkła w leśny mech nie jedna kropla naszej krwi.
Lusia Ogińska, Inka. Sierpniowe słońce patrzy sennie. Mury promienie krwią oblały. Już ptaci kluczek tkwią na niebie. Bociani klekot brzmi jak strzały. Ona pochyla jasną głowę. Jej serce Boga nie zagniewa. Anioł się wsłuchał w dziecka spowiedź, że zachowała się jak trzeba. Stanęli we drzwiach, już pod bronią. Już skrzypią buty, zamki dzwonią. Przed osiemnastką jej urodzin wyrok ten zapadł, czas wychodzić. Wie, że pogodzi się ze śmiercią. Z tą, chwila, z tą chwilą stała się dorosła. Krzyknęła w oczy im zwycięsko. Niech żyje Polska, żyje Polska. Promienie mury krwią oblały, jakby rumieńcem, wstydu rzeką. Bociany cicho odleciały. Świat słyszał strzały, nie ich klekot.
Na znojną walkę proponuję. Na znojną walkę krwawy bój z wrogami. Każdego z nas sumienia wezwał głos.